Witajcie, miło Was widzieć, a dzisiaj zajmiemy się spotkaniem Manchesteru City z Liverpoolem. Zobaczymy też, co wydarzyło się w meczu Barcelony z Rayo Vallecano i przyjrzymy się też kontrowersyjnej sytuacji z rzutem karnym. Tak więc ja nie przedłużam i przechodzimy do tematu. Manchester City prowadził, ale ambitnie grający Liverpool wyrównał stan rywalizacji. Remis nikogo nie satysfakcjonuje. Sobotnie granie w Premier League zainaugurowało starcie Manchesteru City z Liverpoolem. Przed tym meczem Manchester City miał przewagę punktu nad Liverpoolem. Podopieczni Pepa Guardioli chcieli powiększyć przewagę nad The Reds. Natomiast Liverpool chciał wrócić na pozycję lidera. Pierwsza sytuacja w meczu była już w 11 minucie. Natomiast Phil Foden nie wykorzystał nonszalanckiego zagrania Alissona. Oba zespoły bardzo dobrze spisywały się w defensywie i nie dały się zaskoczyć. Impas w grze został przełamany w 27 minucie. Wtedy Manchester City objął prowadzenie, a do siatki trafił nie kto inny, tylko Erling Haaland po podaniu Ake. 7 minut później powinno być 1-1 po fatalnym błędzie Manuela Akanjiego. Dominik Szoboszlai dośrodkował, do piłki wyskoczył Darwin Núñez, Urugwajczyk główkował w boczną siatkę. Końcówka pierwszej połowy to akcja za akcję, gdzie pierwszoplanowymi postaciami byli bramkarze. Alisson uchronił Liverpool przed stratą kolejnego gola, a Ederson nie dopuścił do wyrównania i zrobił nam się pojedynek brazylijskich bramkarzy. W drugich 45 minutach Manchester City dalej miał optyczną przewagę, choć okazje były z obu stron, to brakowało dokładności i skuteczności. Manchester City nawet podwyższył na 2-0, ale gol nie został uznany, gdyż Alisson był faulowany przez Manuela Akanjiego, a Liverpool konsekwentnie dążył do wyrównania i konsekwencja została nagrodzona w 80 minucie. Mohamed Salah zagrał do Trenta Alexandra-Arnolda, a Anglik pewnym strzałem pokonał Edersona. W końcówce Manchester City próbował przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, nawet przycisnął The Reds, ale ostatecznie spotkanie zakończyło się podziałem punktów. Nowym liderem Premier League jest Arsenal, który wczoraj pokonał Brentford 1-0. The Citizens spadli na drugie miejsce, a Liverpool zajmuje trzecie miejsce. Kolejna wpadka Barcelony. Robert Lewandowski zagrał przeciętnie przeciw Rayo Vallecano, ale pomógł zdobyć punkt. Remis dla Barcelony jest szokiem. Mistrzowie Hiszpanii zmniejszyli stratę do Realu Madryt do jednego punktu, a do Girony mają stratę trzech oczek. Natomiast Królewscy zagrają dzisiaj na wyjeździe z Cadiz, a Girona jutro zmierzy się z Athletic Bilbao i oba zespoły mogą powiększyć przewagę nad Barceloną. Natomiast mistrzowie Hiszpanii nie potrafią wygrać z Rayo Vallecano od pięciu spotkań, a trzy z nich przegrali.
Xavi dokonał 6 zmian w składzie w porównaniu do spotkania z Deportivo Alavés. Zabrakło Ter Stegena, który jest kontuzjowany. Niemiec wiele razy ratował Barcelonę przed utratą bramki. W defensywie grali Christensen i Balde, w pomocy Frenkie de Jong i Oriol Romeu, a na skrzydle wystąpił Ferran Torres. Od początku przeważała Barcelona. Szansę miał Robert Lewandowski, ale za daleko wypuścił sobie piłkę. Po błędzie de Jonga szansę miało Rayo. Strzał Valentiniego obronił Pena. W końcówce pierwszej połowy to gospodarze objęli prowadzenie. Strzał z dystansu oddał Unai Lopez. Natomiast cała sytuacja była sprawdzana przez VAR. Czy Valentino nie był na spalonym. Jednak nie dotknął piłki i nie absorbował uwagi bramkarza i gol został uznany. W pierwszych 45 minutach Barcelona miała wyższe posiadanie piłki, ale to Rayo było groźniejsze, a Robert Lewandowski nie wyróżnił się niczym specjalnym. W drugich 45 minutach Barcelona starała się wyrównać, ale konkretów brakowało. Momentami ataki mistrzów Hiszpanii były nieudolne. Barcelona miała przewagę, ale klarownych sytuacji próżno było szukać. Gorąco zrobiło się dopiero w 75 minucie, gdy piłka po strzale Rafinhi trafiła w słupek, a w 82 minucie Barcelonie udało się wyrównać. Po dośrodkowaniu Balde piłkę do własnej bramki skierował Florian. Później Barcelona starała się naciskać, ale niewiele z tego wynikało, a w 93 minucie mieliśmy kontrowersję. W polu karnym Rafinha został kopnięty przez Espino i padł na murawę. Arbiter niczego nie widział, nie dostał też żadnego sygnału z VAR. Sytuacja dość kontrowersyjna i sporna. Jeżeli tam był kontakt, to Barcelonie należał się rzut karny. Dla mnie sytuacja jest jasna, to był ewidentny faul i Barcelonie należał się rzut karny. Natomiast czekam na waszą opinię i komentarz dotyczącą wczorajszej sytuacji. Natomiast Barcelona spadła na czwarte miejsce, gdyż Atletico Madryt pokonało Majorkę 1-0. Tak więc, moi kochani, z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Ja się już z wami żegnam. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, miłej niedzieli, cześć!